Czuję nawiedzony, czuję przez te duchy, przez to wszystko, na co zważone te ruchy. Tutaj myśl idzie, nawiedzenie ma znaczenie, nawiedzenie ma to większe przekonanie, że to puls, a to nie wcale omamy. Tutaj puls skacze, masz to palpitacji, może serca dostać tutaj, że to posta, tutaj wyjdź, tutaj zacisz, tutaj ta cisza, tutaj wyrywam, że to tutaj ten hałas, że to tutaj nawiedzony przez tę wszystką rzeczywistość, tutaj ta szara, tutaj ta czara ognia, że tak chce mnie porwać, obrać. Tutaj kierunek, masz to wszystko, tutaj walczę o kierunek. Tutaj nawiedzenie ma to tutaj to znaczenie, że to z duszy ruszy, tutaj nie zmora, tutaj pokora, że to torem i obrane, obrane pod swoje, tutaj taki projekt, taki twór, taki zbiór, tego w pamięci się bierze. Tutaj w dużej mierze, że to brak, fakt, tutaj ten sam, tutaj nie inny, tutaj nie zmieniłem, że to tutaj nawiedzenie ma to znaczenie, ma to przeznaczenie, że to tutaj własny szczęście. Tutaj czy szczęście, czy to pech, czy to cecha, czy udręka, że to mekka. Czujesz nawiedzenie, czujesz tego, że to bierze, tutaj, że to bierze, bierze swoje myśle, tutaj jak to cisnę, tutaj opętanie, tutaj rozeznanie, masz kolejny rozdział, tutaj obczaj, tutaj proste jest fakt. Nawiedzony stan taki tutaj, że to, tutaj ten sam, tutaj ten, duży to, że to zostaje koszmar, że to wróży, co jest tak, co jest znak, zwak, fakt, tutaj, że to i to szans, tutaj, że to bale, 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 że to wszystko tutaj i szlifuję tak, że czuję znak, znak, to wszystko, nawiedzenie, tutaj jest ten fakt, tutaj jest ten tak, tutaj liczę samy, tutaj, że to bardziej, bo jest nawiedzony, to nie omamy, że fakty, tutaj, że przebiera, czy przebiera środka życia, co zabiera, zabiera wena, wena jest progres życia, nonsens, nie to, bo tu właśnie, bo to, że to porwę, porwę nośnik, masz to tutaj, mówię to przenośni, tutaj te duchy, tutaj bez skuchy, masz to i zważaj na to, co mówisz, na to, co przecież, na to, że to wszystko przecież się nie łudzić, tutaj się obudzić, mówić szansę, że to prawda, że to nawiedzone prasem, pasmem, właśnie kiedy się wyrywa, kiedy mnie zabierze wena, to to się nagrywa, to to się nagrywa.
Opętanie, rozeznanie, taki projekt. Nie pomoże ci egzorcysta, żaden bawiec. Tutaj, że to niczym nie duchowny, że to łowny. Jestem i z łowcy, że to tak się porwać życia, także dobić, tutaj dobić, tutaj nawiedzenia scena, tutaj wszystko, a nie żadna ściema. Kiedy tak wyrywam, robię ten poemat, robię to na temat i to wbijam się w ten schemat. Tutaj nawiedzenie w treść, mam nawiedzenie, bo jest wszystko, ma to znaczenie, ma to taki znakiem, że tu taki faktem, że jak wyrażę się w parze, bo to jak to darzę, nawiedzenie w treść, nawiedzenie ruchy, tutaj proste opętanie, bez skruchy, nawiedzenie, treść jest wyrwać. Nie mogę wcale przegrać, przegrać, werwa, treść, bierze, bo to idę, tutaj w dobrą mierze, tutaj w dobrą troskę, tutaj, że to idzie, tutaj w dobrą drogę. Tutaj czemu powiesz, czemu treść, czemu tak, nawiedzenie to nie może zejść, zejść stąd, błąd, tutaj nie mój, tutaj ten zwój, tutaj przebój, tutaj zrobić, tutaj się nie godzić, tutaj brądzić, więcej, tutaj serce.